Kochani, tutaj Lilia. Chciałam dzisiaj z Wami się podzielić, co u mnie, jak się czuję, jakie mam samopoczucie. Więc um, um, jesteśmy na kanale Kobiece D D A, ale i nie tylko. Na tym kanale dzielę się um, praktycznie swoim życiem, swoimi przemyśleniami, os-, opowiadam o swojej historii. Więc y, <clears throat> to jest nie tylko między innymi tematyka D D A, ale nie tylko. Więc z góry Wam dziękuję za lajki, przepraszam, z góry dziękuję za, za suby i tak dalej, i tak dalej, bo to pozwala po prostu rozwijać się i że, że jakaś tam moja praca no, nie idzie na marne, że ten, to świadectwo może do kogoś dotrzeć, ktoś może się też dowiedzieć o programie D D A, może się dowiedzieć o syndromie i tak dalej, i tak dalej. Także z góry dziękuję za lajkowanie, za subskrypcję. Chciałam dzisiaj Wam powiedzieć, jak się czuję, co u mnie, więc mam jeszcze w tej chwili ten kaszel taki suchy i no i mam momentami takie napady właśnie tego kaszlu i tak dalej. Dzisiaj kupiłam sobie e, akwarelę. Jest tutaj taka promocja e, duża, czterdzieści procent e, zniżki. Mamy tutaj taki supermarket, można tak powiedzieć, e, z takimi przyborami e, artystycznymi. Ja dość dużo jestem konsumentką tego typu artykułów, bo uwielbiam akurat akwarele. Nie jestem osobą jakoś zaawansowaną, jestem osobą początkującą, ale odnajduję w tym, w tym takim, właściwie to kopiowaniu, nie, nie wiem, czy jak to nazwać, mam jakiś tam obrazek i próbuję namalować ten obrazek tak samo. Taka po prostu takie, takie, taka ta terapia przez sztukę, nie? I dla własnej satysfakcji, dla siebie po prostu coś tam, coś tam maluję i, i tyle. I dlatego zaczęłam używać farb takich lepszej jakości firmy Sennelier. Także to jest taki, taki jeden punkt.
A dzisiaj, dzisiaj w naszym Domu Projektów było takie spotkanie. Było spotkanie z, z właścicielem budynku, taka spółdzielnia, która, która rozwija ten dom projektów. Takie miejsce, jest to takie miejsce spotkań osób z osiedla. Nie wiem, czy pamiętacie Alternatywy cztery. Tam były taki, ten cieć, cieć Anioł organizował takie, takie właśnie spotkania kulturowe, tam były jakiś chór, coś w tym rodzaju, tam były jakieś, oczywiście było to przerysowane i był taki autorytarny dozorca, nie? <laughs> Ale można tak powiedzieć, to jest taki osiedlowy klub, klub aktywności. No i przede wszystkim to też powstało dlatego, że, że jest bardzo dużo osób samotnych. Tutaj jest takie osiedle, na którym jest szpital, na którym jest też dużo właśnie takich osób niepełnosprawnych, jest dużo domów opieki. No i, no i właśnie, jest potrzebne też takie miejsce, w którym te osoby, te, które są często samotne, pójdą i mogą na przykład wspólnie tam w grupie przygotować jakiś posiłek. Taki od czasu do czasu, tu jest coś takiego, że raz w miesiącu jest jakiś posiłek tematyczny, czasami jest to posiłek na przykład jakiś tam włoski, czasami kiedyś był arabski, krajów Magrebu, potem był polski nawet, kiedyś, kiedyś uczestniczyłam też w przygotowywaniu, no takie tematyczne, potem tam się odbywają różnego zajęcia, jakieś takie zajęcia z szycia, jest taka babka, która prowadzi takie, jakieś takie prace, robótki. Potem jest, są na przykład pieczenie ciasta dla dzieci, tam grupa dzieciaków, jakaś kobieta piecze, potem takie spotkania osób y, niesłysz-, niesłyszących. No w każdym razie dużo się takich pozytywnych rzeczy dzieje. A dzisiaj było właśnie spotkanie, z, bo częściowo to finansuje właśnie spółdzielnia i, e, no i częściowo też uniwersytet, nie? E, I ten uniwersytet tak jakby po połowie, ten, właśnie ta osoba, która jest tam zatrudniona, e, bardzo sympatyczna zresztą osoba, e, tak jakby po połowie to jest finansowane. No w każdym razie, w każdym razie e, mm, W każdym razie dzisiaj było to spotkanie właśnie i tam widziałam, te kobiety przygotowywały takie ciasto, takie ciasto i takie kanapki, i takie różne rzeczy i tam właśnie każdy dzisiaj przedstawiał, co tam się w tym domu dzieje, jakie są różnego rodzaju aktywności. Ja tam też poszłam, tam takie warsztaty dla osób niepełnosprawnych, tam dużo powiedziane, malowanie. Bardzo lubię w sumie pracę właśnie z takimi osobami. Są bardzo kulturalne, są to osoby, osoby, które miały życie przed i życie po. Osoby, osoby bardzo widać, no dobrze wychowane, po prostu kulturalne. I, e, i nawet jeśli był tam wylew krwi do mózgu, czy, czy jakieś takie e, e, różnego rodzaju wypadki, to, te, to wiadomo, że to są osoby, które mają funkcje poznawcze, które się pogorszyły, stan tych funkcji poznawczych. I często są to osoby na wózkach, ale czuję po prostu taki, takie ciepło od nich bijące. Lubię, lubię takie osoby. Ale w każdym razie, co chcę powiedzieć, że dzisiaj też tam spotkałam tego mojego znajomego diakona z żoną. No i wiadomo, z tą żoną miałam kiedyś taką też trudną sytuację, bo ona jest taka, jest to dobry człowiek, z tym, że ona jest impulsywna, nie? I kiedyś, kiedyś tam się spóźniłam parę minut, nie pamiętam, tam było coś takiego, że miały te osoby, to już kiedyś opowiadałam chyba, że, że po prostu kilka minut się spóźniłam, no i ona miała wtedy otworzyć ten dom projektów i e, po prostu e, parę minut, chyba kilka minut dosłownie się spóźniłam e, e, i ona e, po prostu zostawiła, zamknęła i, e, i sobie myła okno w mieszkaniu, a to okno wychodziło właśnie na ten dom projektu. No i ja przyszłam dosłownie parę minut, bo nie wiem, czy zaspałam, czy nie usłyszałam tego budzika, a tamte osoby się w ogóle spóźniają, te osoby niepełnosprawne i okej. I wiadomo, że trzeba mieć jakiś margines takiej tolerancji, jeśli chodzi o czas dla takich osób, bo one są po prostu wolniejsze i ja po prostu no, robię te warsztaty na luzie, no. Ale w każdym razie ta kobieta takiego focha dała, no ale ogólnie, ogólnie muszę powiedzieć, że to są dobrzy ludzie i ja tym ludziom bardzo dużo rzeczy zawdzięczam. I to są jedne z takich najbardziej pozytywnych osób, które tu znam z otoczenia wokół siebie. I też zaprosiłam ich na takie, kiedyś na niedzielę w marcu na obiad do siebie, co jest bardzo duże dla mnie, bo dzięki nim mogę tutaj mieszkać, bo ten pan mi pomógł po prostu dostosować ten pokój. No naprawdę, dla mnie w ogóle spotkanie tych osób, to, tego, tego męża szczególnie jej, ale w ogóle no, tych dwóch ludzi, to było naprawdę takie, no, takie działanie siły wyższej, Boga, mi się wydaje, w mojej desperacji, w, w sytuacji bardzo trudnej. I taki zbieg okoliczności, który <laughs> właśnie mówi, że to było takie spotkanie.
Ale e, też tam jest, różna jest atmosfera w tym domu projektu, bo tam jest taka osoba, z którą mam, e, która po prostu e, okazuje mi niechęć i e, kiedyś jej zwróciłam uwagę, bo ona jest taka, że ciągle coś miała do mnie, nie? I powiedziałam jej kulturalnie, zwróciłam jej uwagę, napisałam do niej maila, a ona, e, a ona w ogóle e, teraz mi nie odpowiada dzień dobry, nie? No więc tak, i też spotkałam właśnie panią z tej spółdzielni, o której mówię, i też powiedziałam o tej sytuacji z tym ciekno, cieknącym, z tym cieknącym właśnie sufitem, który już został naprawiony przez moją firmę ubezpieczeniową, która ubezpiecza moje mieszkanie. I, i powiedziałam, że problem jest z komunikacją, że nie docierają informacje, więc to było takie dla mnie bardzo ważne. W sumie to było naprawdę sympatycznie i, i, i tak dalej. Ja mam tą u, u, właśnie prowadząca tą dom projektów, lubię bardzo tą Karolinę, która prowadzi ten dom projektów. Ale w ogóle w niedzielę, niedzielę pojechałam, do, jest tutaj takie coś, takie, takie miejsce, w której, w której tam są e, relikwie świętej, <laughs> świętej Rity. E, I e, po prostu e, od... E, cierpię na te lęki i e, potrzebowałabym z tych lęków wyjść, przejść się po osiedlu, no to, no to nie ma takich ludzi, nie? I mm, głównie te lęki wy, wynikają z tego poczucia wyobcowania i odrzucenia, bo jest tak, że kiedy czuję się przyjęta przez innych ludzi, to te lęki znikają. I to jest taki związek przyczynowo-skutkowy. Tym bardziej, że bardzo byłam w moim życiu uzależniona. Zawsze byłam ustawiona na zewnątrz, żeby szukać źródła, źródła wsparcia, zasilania i tak dalej, nie? Emocjonalnego. Tak byłam wychowana. I, i w momencie, kiedy, kiedy nie mam tego ze, właśnie z zewnątrz, tego środowiska przyjaznego, no to roz, rozwalam się wewnętrznie. Ale myślę, że to jest naturalne. W każdym razie ta moja relacja z tym człowiekiem jest ambiwalentna. Z jednej strony właśnie bardzo dużo mi pomógł, wydał z jego punktu widzenia i to obiektywnie, wydał bardzo dużo też i pieniędzy właśnie na te moje leczenie, na te moje problemy zdrowotne i, i jakby pomógł mi bardzo dużo, a z drugiej strony bardzo mnie też sabotuje i jakby Wczoraj sam stwierdził po raz kolejny, że on nie umie wchodzić w relacje, nie? Ale przy tym jednocześnie mnie obraził. Ja to tak przyjęłam. I, i, i to jest takie uwikłanie, to jest takie typowe uwikłanie, które bardzo wiele osób z dysfunkcją z domu ma. Bo my nie mamy wytworzonych własnych prawidłowych granic. Mogę się w tym zatracić. Dzisiaj miałam taką fajną rozmowę z koleżanką, która mówiła, im więcej będziesz w tym tkwiła, tym będzie ci trudniej. Zdaję sobie z tego sprawę, tylko że to jest takie, to jest właśnie taka toksyczna sieć, żeby poczuć, żeby uwierzyć w to, to jest najtrudniejsze, żeby stanąć psychologicznie na własnych nogach i uwierzyć w to, że może moje życie wyglądać inaczej, że może w moim życiu się coś zmienić, że, że może moje mm, mm, jakoś co najmniej o kilka centymetrów bardziej pozytywnie, że mogę spotkać jakieś osoby pozytywne i które będą mnie ceniły, a nie które mnie będą wprowadzały w poczucie winy, w, do, w zdołowanie, i będą wytykały mi same moje wady, nie widząc moich plusów. Także, no także niestety, to, to jest taka, taka, taki schemat, a tym bardziej jeśli, jeśli to jest osoba, która nie pracuje nad sobą, która jest sama D D D, czyli dorosłe dziecko z rodziny dysfunkcyjnej, nie, niekoniecznie alkoholowej, no to, to będzie taka relacja na zasadzie, na zasadzie yy, piłeczki ping-ponga, nie? Jak yy, Bóg, jak yy, Kuba Bogu, tak Bóg Kubie, nie? Na zasadzie takiego podwórka, przedszkola. W każdym razie, w każdym razie czuję, czuję takie zniewolenie. Jest to forma taka zniewolenia i uzależnienia od człowieka, bo uzależnienie w przypadku dorosłych dzieci z rodzin dysfunkcyjnych to nie tylko alkohol, to nie tylko jakieś inne rzeczy typu na przykład zakupoholizm czy, czy jedzenioholizm, ale to też jest uzależnienie od innego człowieka, od chorej miłości, od toksycznych relacji. To jest właśnie to uwikłanie, że my nie widzimy chwili, w której nam relacja przestaje służyć i ignorujemy czerwone flagi, nie ufamy swoim spostrzeżeniom, tkwimy w czymś, co nam nie służy, bo ból wyjścia z takiej relacji, lęk przed niewiadomym jest tak silny, że, że my powracamy do tych relacji. I próbujemy utrzymać coś, co, co już od dawna się nie klei. A ja mam to bardzo silne. Ja po prostu mam przechodzone relacje, przechodzone Wszystkie moje relacje były męsko-damskie relacjami przechodzonymi, kiedy zrywał facet, a nie ja. Tak silny jest u mnie lęk przed porzuceniem, tak silna jest gdzieś tam moja trauma relacyjna. No, także tym się chciałam z wami podzielić, że, że no bardzo to jest trudne i e, z takich rzeczy z dnia codziennego e, to przede wszystkim właśnie mm, jakieś takie mm, duchowe wsparcie, które gdzieś w tej Ricie, świętej Ricie <laughs> zaczęłam szukać. E, I to jest też moja forma szukania wsparcia w sile wyższej. No i w programie D D A mówi się o tym puszczeniu kontroli. To jest bardzo trudne, żeby zaufać, że, że moja siła, żeby nie chcieć wszystkiego kontrolować i uwierzyć w to, że siła wyższa ma swoje plany i ma swojo, swoją moc i jest w stanie zadziałać, tak jak już tam raz czy dwa zauważyłam, no więcej, tylko że ja tego może nie, nie zauważyłam innych przypadków, ale że moja siła wyższa potrafi zadziałać po swojemu i Bóg może y, pomóc według swoich zasad, a nie tego, co ja chcę i moich wizji, bo Bóg po prostu jest kreatywną osobą i, e, i potrafi stworzyć coś z niczego albo z najbardziej um, nieoczekiwanych, <laughs> ma najbardziej nieoczekiwaną, nieoczekiwane rozwiązania właśnie, dlatego, dlatego no, puścić kontrolę choć, choć, choć trochę, a te puszczenie kontroli w przypadku osób D D A jest trudne. Słuchajcie, dzięki za wysłuchanie mnie. Życzę Wam wszystkiego dobrego. Życzę też Wam dużo ciepła, dużo miłości, dużo nadziei. Też mogę życzyć to sobie, żebyśmy zauważyli nam, jeśli jest czasami bardzo trudno, bo są takie momenty, kiedy ja czuję, na przykład wczoraj tak czułam, czułam brak nadziei, żeby, żeby zobaczyć chociaż światełko, żeby dać sobie prawo powstawania, nawet jeśli wczoraj było źle, to żebyśmy od nowa zaczynali i wstawali, żebyśmy, żebyśmy byli jak ten Feniks, jak, żeby na, w nas pulsowało życie i chociaż przychodzą momenty zniechęcenia, momenty, kiedy nie widzimy końca tego, na przykład tego cierpienia i tego schematu, ciężaru, ale żebyśmy znaleźli, tak jak e, e, kończy się wojna i nadchodzą prawa życia, e, więc e, pamiętacie, jak w historii było, że ta wojna, druga wojna światowa trwała cztery bodajże lata, ale potem ten koszmar, ten, to piekło na ziemi się skończyło i, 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 i pojawiło się nowe życie. Ludzie się Więc coraz więcej ludzi się rodziło, więc tak samo ja czy ty, nawet jeśli nie widzisz nadziei w tym tunelu, no to poddaj się, poddajmy się prawa, prawu życiu, że uwierzmy, że mamy w sobie jakieś witalne siły, które nas nie pchają ku śmierci, ale ku życiu i, i, i żebyśmy przeszli właśnie tą beznadzieję, pokonali i no żebyśmy skoncentrowali się na tym nasionkach nadziei, światła, ciepła, miłości, dobra, żebyśmy szli nie w kierunku ciemności, w, w kierunku toksycznych rzeczy, ale w, w kierunku tego, co nas wzmacnia, tego, co nas czyni, czyni lepszym, co nam pozwala czuć się lepiej, co nam pozwala się rozwijać i iść do przodu, tego, co nas wzmacnia, tych ludzi, którzy nas wzmacniają, którzy widzą w nas dobro, a nie zło, którzy potrafią, jeśli w ogóle mają coś do nas, jeśli chcą nam coś powiedzieć, to mówią w sposób delikatny, z miłością, niekoniecznie na, na zasadzie wzmocnienia negatywnego, ale powiedzą ci to w cztery oczy, powiedzą ci to z miłością, że ciebie to nie zniszczy, ale podniesie. To chodzi o takie relacje, żebyś, żebyśmy szukali tego, co nas wzmacnia i tego sobie mogę życzyć sobie, tobie. I jeśli jesteś teraz w trudnym momencie, to pamiętaj, że mamy, masz w sobie naturalną tendencję do życia, do światła i że zawsze, nawet jeśli największy koszmar pojawił się w twoim życiu, to zawsze pojawia się po, po wojnie, pojawia się pokój, pojawia się nowa iskierka nadziei, pojawia się nowe życie. I tym chciałabym zakończyć dzisiaj tą, to spotkanie. Dziękuję jeszcze raz z góry za li, li, lajki, za subskrypcję. To może dotrzeć do kogoś, kto właśnie potrzebuje tego, aby usłyszeć. Światełka nadziei. Dziękuję z góry. Trzymajcie się, ciepło was ściskam.